Iwona Murawska-Bujnowicz, a naszym gościem jest dzisiaj profesor Artur Kowalik, kierownik Zakładu Diagnostyki Molekularnej w Świętokrzyskim Centrum Onkologii, a zarazem pracownik Zakładu Biologii Medycznej Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Informowaliśmy już o tym na naszej antenie, ale przypomnę naszym słuchaczom, że przy Świętokrzyskim Centrum Onkologii powstanie Centrum Badań Molekularnych. To taka jednostka, która ma wykorzystywać terapię C A R T. Panie profesorze, na czym, czym dokładnie jest ta terapia?
Terapia C A R T to jest, to można wprost powiedzieć, to są zmodyfikowane limfocyty pacjenta, które mu się zwrotnie pobiera i które mają zwalczyć chorobę nowotworową.
A na czym konkretnie polega ta terapia?
Ta terapia C A R T polega, że pobieramy limfocyty od pacjenta, od chorego, modyfikujemy je metodami inżynierii genetycznej, czyli wkładamy do limfocytów informację, na podstawie której jest, powstaje taki receptor, który jest w stanie rozpoznać komórki nowotworowe. Można to porównać, jak zawsze to porównuję, do tego, że z dość wyszukanymi metodami po prostu zakładamy limfocytom okulary, żeby na nowo mogły zobaczyć komórki nowotworowe. Problem w chorobie nowotworowej polega na tym, że w, z czasem niestety nasz układ odpornościowy słabnie i przestaje rozpoznawać komórki nowotworowe. I tak terapia C A R T, która tak brzmi skomplikowanie, polega na tym, żeby po prostu układ immunologiczny na nowo nasz własny zaczął widzieć komórki nowotworowe i je po prostu zwalczał. Jest to e, bardzo skuteczna terapia, e, która, e, która pozwala osiągnąć bardzo dobre efekty u pacjentów, którzy już wyczerpali wszelkie standardowe, obecnie przyjęte metody leczenia.
A jak długo trwa taka terapia?
To terapia, samo, samo podanie to nie jest, nie jest długotrwałe, bo to jest po prostu infuzja. Natomiast oczywiście później bezpośrednio opieka nad pacjentem, która, która włącza ze sobą, łączy ze sobą wielu specjalistów z różnej dziedziny medycyny, trwa około dwóch tygodni. To jest zwykle, to jest zwykle intensywny nadzór, kiedy to trzeba po prostu pacjenta ściśle monitorować, modyfikować jego odpowiedź na leczenie, a później oczywiście z czasem również ten pacjent jest w bliskim kontakcie z ośrodkiem podającym taką terapię.
Czyli krótko.
Oczywiście z, z, z biegiem czasu te wizyty są coraz bardziej, e, coraz mniej częste, rzadsze.
Mówi pan o tym, że to jest tak jakby ostatni, ostatnia deska ratunku dla pacjenta chorego onkologicznie, ale tutaj w tej terapii ingerujecie, można powiedzieć, w ten układ odpornościowy, więc czy ta terapia jest naprawdę bezpieczna dla pacjenta?
Trzeba powiedzieć jedną rzecz, że cały świat, nikt na świecie nie wie do końca, jak zachowuje się, jak działa nasz układ immunologiczny. To jest potężna, to jest potężna broń nasza, która nam pozwala w ogóle egzystować przez długi okres czasu. I trzeba powiedzieć, że oczywiście zdarzają się różnego rodzaju powikłania po tej terapii, które o, oczywiście doświadczony personel potrafi zabezpieczyć, przeciwdziałać oraz obniżać ich skutki. Ale trzeba o tym pamiętać, że to jest oczywiście, jak słusznie pani redaktor powiedziała, ingerencja w bardzo czuły mechanizm, który u różnych pacjentów może się zachować czasem w różny, nieprzewidywalny sposób. To też trzeba o tym wiedzieć i na to zespół musi być gotowy. Więc trzeba też powiedzieć jasno, że ta terapia jest skuteczna i to jest jak gdyby terapia przedstawiana w chwili obecnej pacjentom, którzy, tak jak powiedziałem, wyczerpali wszelkie konwencjonalne, możliwe, standardowe terapie i bez tej terapii no, ich życie mogłoby się zakończyć. No i trzeba też dodać, że również te terapie się stają coraz bardziej bezpieczne, ale na samym początku, bo koncept terapii to jest po około, od około ponad dziesięciu lat znany, natomiast w, w użytkowaniu częstym jest około trzy lata i trzeba powiedzieć, że zdarzały się również przypadki e, takiej reakcji układu immunologicznego na tą terapię, która no, prowadziła do niestety e, fatalnego zakończenia, ale to były sporadyczne przypadki.
Czy przy wszystkich grupach nowotworów, czy przy wszystkich nowotworach ta terapia będzie skuteczna?
To jest na takiej zasadzie, trzeba jasno sobie powiedzieć, że w tej chwili terapia C A R T dotyczy nowotworów onkohematologicznych, czyli chłoniaków, białaczek. To jest pierwsza, pierwsza utrwalona wiedza i mamy na ten temat doświadczenia duże, światowe. Również w Polsce też budowane jest nasze doświadczenie i trzeba jasno powiedzieć, że również próbuje się intensywnie badać tą terapię, wzmacniać ją w nowotworach litych. W nowotworach litych, czyli na przykład nowotworach piersi, trzustki, jajnika, jelita grubego. Tutaj prowadzi się coraz więcej badań klinicznych. Nie jest to w tej chwili standardowa terapia.
Tak jak pan mówił, terapia C A R T nie jest nową terapią, od kilku lat stosowana jest z powodzeniem na świecie, ale jest niezwykle droga, bo jej zastosowanie może kosztować nawet około dwóch milionów złotych. Natomiast teraz, kiedy tutaj w Polsce ona będzie stosowana, te koszty mogą się zmniejszyć aż pięciokrotnie. Z czego to wynika?
Proszę Państwa, terapia jest szalenie droga, bo raz wchodzą w to różnego rodzaju zobowiązania patentowe, a dwa, no ona wymaga bardzo wyrafinowanych technologii. My w tej chwili nabieramy doświadczenie, będąc częścią projektu ogólnopolskiego, tak zwanego CARNET, kiedy to jest to projekt wieloośrodkowy, a my w nim odpowiadamy za przygotowanie wektorów lentiwirusowych, czyli jak gdyby złożenie takich przekaźników, dzięki którym możemy tą informację do limfocytów pacjenta przekazać, że limfocyty zaczną na nowo widzieć komórki nowotworowe. I my ten przekaźnik w tej chwili budujemy na bazie lentiwirusów, czyli na bazie, można powiedzieć, bezpośrednio wirusa H I V. Czyli my modyfikujemy, jak gdyby budujemy przenośnik, który nie jest sam w sobie zakaźny, ma za zadanie, jakby podbieramy od wirusa H I V jego właściwości do przenoszenia materiału genetycznego. To I to też wynika z tego, że są wykorzystywane bardzo drogie metody, bardzo drogiej jakości reagenty, odczynniki, które muszą być w wysokim standardzie klinicznym, bezpieczne dla pacjenta. Stąd też porównanie, jeżeli coś kosztuje dziesięć mililitrów jakiegoś reagentu kosztuje dziesięć tysięcy złotych, no to dziesięć mililitrów reagentu w standardzie klinicznym kosztuje sto tysięcy złotych. Więc te wszystkie koszty policzone no są tak ogromne i dodatkowo w chwili obecnej limfocyty pacjenta to sprzedają tą terapię dwie firmy komercyjne w tej chwili w Polsce, więc pobierają się te limfocyty, one szybko wędrują na przykład do laboratorium do Stanów Zjednoczonych i w ciągu dwóch tygodni wracają do pacjenta. Stąd też są to wszystkie koszty związane z tym są to też tak drogie i nie ma co ukrywać. No, to są terapie komercyjne sprzedawane przez gigantów farmaceutycznych, którzy są po prostu no, są nastawieni generalnie gruntownie na duży zysk i duży odzysk finansowy.
Panie profesorze, teraz pytanie, które chyba trapi każdego słuchacza, który nas słucha. Kiedy ta terapia będzie wykorzystywana już tak systematycznie w Polsce?
Szanse są, żeby przynajmniej we wskazaniach tych hematologicznych, żeby w ciągu kilku lat by zabezpieczała wszelkie typ potrzeby. Bo tak jak sama pani redaktor powiedziała, no koszt dwa miliony na pacjenta, są, jest to koszt, są to koszty znaczne. I trzeba powiedzieć, że tak jak powiedziałem, że samo C A R T, samo podanie C A R T to jest jeden z kosztów, ale drugi później również monitorowanie pacjenta przez czas ciągły. O-, oczywiście to trwa kilka lat. No, w Europie Zachodniej mają już doświadczenia takie, że u niektórych występuje oporność nawet na tą terapię. Ale trzeba pamiętać, dwa lata w porównaniu do nie, nie, nieposiadania tego czasu dwóch lat, to jest ogromna przepaść.
Kolejna rewolucja w polskiej onkologii to wprowadzenie sieci onkologicznej. Świętokrzyskie Centrum Onkologii jako jedna z trzech placówek w kraju prowadziła pilotaż tej sieci przez kilkanaście miesięcy, kilka lat tak naprawdę. Zakłada ona, tak mówiąc w skrócie, poprawę jakości i diagnostyki leczenia.
Tak, można powiedzieć w skrócie, że Krajowa Sieć Onkologiczna ma uregulować i uporządkować oraz uregulować wykorzystywanie zasobów, jakie mamy materialnych i ludzkich do walki z chorobami nowotworowymi na poziomie ogólnopolskim. Z, z, ustawa zakłada wytworzenie ośrodków o różnym stopniu referencji, o, o trzech stopniach referencji i oczywiście nadrzędną rolę będą pełniły ośrodki o tym najwyższym stopniu referencyjności. Stąd też one mają największe doświadczenie, jak na przykład Świętokrzyskie Centrum Onkologii, które ma największe doświadczenie, e, najbardziej kompleksowo leczy pacjentów. Oczywiście będą też ośrodki inne niższego stopnia, które mogą robić część e, pracy związanej, część, część etapu związanej z leczeniem pacjentów, ale co jest ważne, to jest to, że pacjent nie, ma się czuć mniej zagubiony w systemie. Chodzi o to, że ma być koordynacja. Jeżeli została część wykonana, to ten ośrodek niższego rzędu ma obowiązek przesłać pacjenta do ośrodka wyższego rzędu, gdzie ma być kontynuowane leczenie, a nie pacjent ma szukać tego sam. Chodzi o to, żeby zniwelować również straty finansowe oraz straty przede wszystkim czasowe, które są nie do odzyskania dla pacjenta, żeby ten pacjent był, czuł się jak gdyby zaopiekowany w systemie. A tak jak mówię, powtarzam, K S O ma również doprowadzić do, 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 do zmniejszenia strat finansowych i do poukładania wszystkiego.
I to, co pan mówił, każdy pacjent będzie miał swojego koordynatora, czyli będzie niemalże prowadzony za rękę podczas całego procesu od diagnostyki, potem poprzez terapię.
Takie są, te, takie są założenia K S O. Oczywiście trzeba pamiętać, że z każdym rokiem mamy do czynienia z coraz bardziej zwiększającą się liczbą pacjentów i co jest niepokojące, również ludzi młodych. Więc na pewno w jakimś stopniu K S O ma spowodować ułatwienie tego ruchu chorych. Tak jak mówię, tam, żeby pacjent trafiał do ośrodków, które mają największe doświadczenie w wykonywaniu procedur, czy ośrodki wyższego rzędu, które mają największe doświadczenie w wykonywaniu większości procedur lub wszystkich procedur związanych z, etap, z etapem leczenia, z różnymi etapami leczenia pacjenta. Chodzi o to, żeby tak naprawdę to leczenie przebiegało w sposób skoordynowany, standardowy, żeby tak naprawdę pacjent otrzymywał taką samą opiekę, jak otrzymuje w Warszawie, czy też taką samą opiekę dotyczącą tej samej procedury, którą otrzymuje na przykład w ośrodku niż najniższego rzędu, tak? Ale chodzi o to, żeby to było skoordynowane, żeby nie było przerwy, żeby było czasowo. To ma po prostu poukładać pracę. A teraz obserwujemy brak tej koordynacji, co się wiąże tak naprawdę z dużymi stratami finansowymi, tak jak przede wszystkim czasowymi dla pacjenta i finansowymi dla płatnika.
Pilotaż tej sieci onkologicznej już dobiega końca, w zasadzie prawie już dobiegł, bo to raptem do trzydziestego pierwszego marca. A kiedy ta sieć onkologiczna wejdzie do wszystkich polskich szpitali onkologicznych?
Podpisana ma być jutro przez prezydenta ustawa, więc jest założenie, że ustawa ma już wejść od pierwszego kwietnia i ma obowiązywać, więc oczywiście będą jakieś pewne, pewne wstępne, pewny wstępny czas, okres, ale no, Świętokrzyskie Centrum Onkologii wraz z dwoma innymi ośrodkami uczestniczy już od kilku lat w, w pilocie, więc mamy już swoje doświadczenia zdobyte w ciągu tych lat, więc no nie będzie to dla nas e, nowum jakieś.
Ustawa?
I tak jak powtarzam, no ważne jest, żeby tak naprawdę skoordynować tę opiekę, żeby utworzyć taką sieć, żeby pacjent trafiał do ośrodka, który ma doświadczenie, który wie, jak leczyć nowotwór, a nie trafiał tam, gdzie niestety to doświadczenie jest małe i niekiedy pacjent nie powinien tam trafić.
Profesor Artur Kowalik, kierownik Zakładu Diagnostyki Molekularnej w Świętokrzyskim Centrum Onkologii, pracownik Zakładu Biologii Medycznej Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.